Hejka, ja jestem Maja i przychodzę do Was z kolejnym reading challenge'em na miesiąc luty. Bardzo się ekscytuję, bo bardzo w ogóle lubię takie wyzwania e, i też jak może e, mogli... I też jak może mieliście okazję obejrzeć e, moje wyzwanie czytelnicze na miesiąc styczeń, tutaj podlinkuję, wreszcie mogę podlinkować. I to jest pierwszy raz, kiedy mogę cokolwiek podlinkować, no bo dotychczas jeszcze nie miałam tyle filmików na kanale. Teraz też nie mam aż tylu, ale mogę coś podlinkować. No, także tutaj, tutaj zostawiam Wam link. A tymczasem zabieram się za pokrótce za wytłumaczenie Wam właśnie, na czym polega to moje wyzwanie czytelnicze. A mianowicie, tu mam szarą czarę, a w niej jedenaście, już jedenaście kategorii, e, jakichś, no jakichś wiadomo, czytelniczych kategorii. Losuję jedną kategorię i później wybieram, w zależności od tego, jaka to będzie kategoria, wybieram bądź ktoś mi wybierze, zobaczymy, mm, pięć książek i z tych pięciu książek losuję tą jedną, która właśnie przypadnie mi do przeczytania na wybrany miesiąc. W tym momencie mamy luty, więc na luty. Więc może już bez y, przedłużania mm, losuję. Czekajcie, bo tu parę karteczek się tak troszkę powyginało. Karteczki są poprawione, nie wiem, czy je widzicie, ale są. E, już bez przedłużania losujemy, a ja trzymam mentalne kciuki, że przypadnie mi tym razem jakaś naprawdę ciekawa, wartościowa pozycja, po której będę po prostu płynęła i po prostu będzie mi się ją dobrze czytało. A teraz losuję kategorię. Boję się. Naprawdę to jest stresujące. Ale już mam. Uwaga, mam kategorię. Czyli jeszcze nie wiem, kategoria na miesiąc luty to... O! Książka, o której każdy mówi. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Co super, to jestem jeszcze bardziej podekscytowana. Ja na chwilę się ulatniam. Poszukam na przykład na różnych stronach, różnych właśnie bestsellerów, takich topowych pozycji, które były właśnie popularne bądź są popularne teraz, o których po prostu każdy mówi. I też od razu wydaje mi się, że w tej kategorii będzie można ocenić, czy coś jest bestsellerem, czy bestsellerem. Dokładnie. Więc zobaczymy, ale jestem no bardzo podekscytowana, bo, bo bardzo ciekawa kategoria i taka fajna. Więc ja na chwilę znikam i widzimy się za chwilę. No więc dobrze, ja powracam. Mam tutaj wypisanych pięć książek. Jeszcze nie zginam i nie robię karteczek, bo chcę najpierw no, Wam przeczytać, jakie to, jakie to są książki i pokrótce, o tyle ile umiem, to wytłumaczę fabułę, bo po prostu no, teraz wybierałam te książki i przeczytałam po prostu sobie, um, o czym są te książki.
Dobra, no więc zacznijmy od pierwszej czytelniczej możliwości, czyli książki tu, bądź tu, tu, tu. Start a Fire, runda pierwsza, Katarzyny Barlińskiej. A może lepiej P S Herytiery Pizgacz, bo to jest chyba jej, um, jak to się nazywa? Jej pseudonim literacki? To się tak mówi? Nie wiem. W każdym razie no, na, na książce jest Herytiera Pizgacz, więc może tak zostawmy. Mm, więc jest to bodajże fantastyka. W ogóle najwięcej mam tutaj fantastyki. I z tego, co wyczytałam, to jest ym, główna bohaterka, która była wychowywana przez swoich rodziców tak bardzo jakby zgodnie z pewnymi celami, punktami, wiecie, miała takie bardziej melancholijne życie, takie mm, może typowe, bardzo rutynowe, że tu chodziła do renomowanej szkoły, yy, chyba dobrze się uczyła i po prostu yy, jej rodzice wychowywali ją pewnie na, nie wiem, może dany zawód, po prostu w pewnych ramach, wiecie, o co mi chodzi. I nagle pojawia się mm, na jej drodze jakiś chłopak, który ma, która, który ma jakieś martwe spojrzenie, bladą twarz. Pojawia się, ym, pojawia się właśnie na jej drodze ten chłopak i jakby wywraca jej życie do góry nogami. I nie wiem, i jakby tyle. Ale żeby wiedzieć, o co chodzi, trzeba przeczytać książkę. Kolejną możliwością jest książka Anna z Zielonych Szczytów, Lucy Maud Montgomery, czyli książka, która, nie wiem, no ja się spotkałam, że ona teraz budzi jakieś właśnie różne kontrowersje z racji tego nowego, świeżego tłumaczenia i że podobno ta książka jest najbardziej zbliżona oryginałowi. No a że ludzie, wiadomo, byli przyzwyczaje-, przyzwyczajeni do starej Ani z Zielonego Wzgórza, to po prostu burzą się na ten nowy przekład. A o czym jest Ania, y, Anna z Zielonych Szczytów? To w każdym razie jest to rudowłosa dziewczyna, która była w sierocińcu i bodajże adoptuje ją jakaś rodzina, która ogólnie chciała zaadoptować chłopca, żeby pomagał im w gospodarstwie, no ale natomiast przyjeżdża Anna, przyjeżdża ta dziewczynka, no i ona podobno ma szaloną wyobraźnię, jakieś kreatywne pomysły i tak dalej, jest pewnie taką mm, oryginalną bohaterką może. Ja powiem Wam szczerze, że ja ogólnie historii Ani z Zielonego Wzgórza nie znam, nie jestem w ogóle do niej przywiązana, więc ja, więc mi to tam bez różnicy jakby, nie mam kompletnie żadnych jakichś zastrzeżeń a propos tego tłumaczenia, bo wiem, że właśnie dużo ludzi się burzy na to. Ja mam jakby kompletnie nic do tego nie czuję, bo nie jestem z tą historią związana, po prostu Nigdy tego nie czytałam. Jakoś szczerze Wam powiem, że najmniej mam na tą książkę ochotę i to jest to samo, co było w styczniu z dziećmi z Bullerbyn. Tak samo nie miałam na nie ochotę, także no mam nadzieję, że nie trafię na tą <laughs> książkę. No gdzieś tam po cichu, bo mam wrażenie, że to będzie gdzieś podobna książka do Dzieci z Bullerbyn, może i nie, ale mam wrażenie, że traktuje o podobnym temacie, że tutaj też jakieś kreatywne zabawy, może i wioseczka, jakieś tam gospodarstwo, no mimo, że wiadomo, no w Dzieci z Bullerbyn nie było jakoś stricte gospodarstwa, ale mam wrażenie, że to są też takie, takie dwie kultowe powieści z, nie wiem, no z, dla dzieci, może tak. Kolejną książką, na którą szczerze mówiąc chyba bym miała najbardziej ochotę, bo ma bardzo ciekawy opis, którego chyba nie będę mogła wytłumaczyć, ale jest to książka Bezgwiezdne Morze Erin Morgenstern. Tak mam nadzieję, Morgenstern? Nie no, chyba Morgenstern. Mam nadzieję, że tak się wymawia to nazwisko. W każdym razie Bezgwiezdne Morze to podobno są jakiś może zbiór z jakichś tam opowieści czy opowiadań. Może one się ze sobą łączą, sama dokładnie nie wiem, jak to wytłumaczyć, bo w opisie wyczytałam tyle, że chyba jakiś chłopak znajduje w bibliotece książkę, którą czyta, która go pochłania i w pewnym momencie, w pewnym momencie w tej książce czyta sytuację, która wydarzyła się w jego dzieciństwie, a ta książka jest starsza od niego. Nie wiem, no brzmi ogólnie to bardzo ciekawe, ciekawie. Kolejna książka to Szóstka Wron, tom pierwszy, Leigh Bardugo. I o czym to było? I właśnie dlatego mi się te, te fabuły teraz mieszą, bo mam wrażenie, że właśnie ta książka jest trochę podobna do, do tej Start a Fire. Jakoś tak mam wrażenie. A fabuła mniej więcej polega na tym, że ta szóstka wron to jakby sześciu takich złolów, złoczyńców, złoli, ym, którzy jakoś wspólnie będą starali się, nie wiem, czy rozwiązać jakiś problem, czy coś wygrać, żeby dostać jakąś nagrodę. Wiem, że ja mówię chaotycznie, ale po prostu no ja to przed chwilą przeczytałam, a wiecie, te opisy też są takie, więc trudno tak naprawdę wiedzieć, o czym będzie ta książka. No natomiast po prostu, że wydaje mi się, że bohaterami będą bardziej takie może negatywne, złe charaktery i będą próbowali jakby razem coś zrobić, do, chyba że tam też było napisane coś takiego, że no chyba, że zdążą się nawzajem pozabijać, że po prostu, czyli nie wiem, czy to są jacyś kryminaliści, te wrony przysłowiowe, nie przysłowiowe, tylko metaforyczne. A ostatnią możliwością to jest, wydaje mi się, najpopularniejsza z tych wszystkich książek, chociaż nie wiem, ale po prostu na nią to gdzieś tam Najczęściej wpadam, a mianowicie jest to książka Holly Black, Okrutny Książę, tom pierwszy. Naprawdę, wydaje mi się, że te okładki to po prostu, nie wiem, widzę w cudzysłowie wszędzie. I szczerze mówiąc, nie jestem do tej książki przekonana. Ogólnie z tego, co wyczytałam, to, to trzy siostry bodajże trafiają do jakiegoś świata elfów, który rządzi się swoimi takimi swoimi prawami, swoimi zasadami. Te elfy były przedstawione negatywnie w tym opisie, więc w sumie to nie wiem, czy one będą wszystkie negatywne, ale było po, były po prostu przedstawione jako takie właśnie złe elfickie społeczeństwo i że te bohaterki muszą tam sobie poradzić. No i też właśnie jest jakiś książę, który też jest okrutny może, <laughs> że właśnie, że to jest trylogia. Okrutny książę, Królowa niczego, czy zła królowa? Nie wiem. Wydaje mi się, że to będzie takie bardzo młodzieżowe, ale w negatywnym znaczeniu tego słowa, że to będzie po prostu takie gdzieś tam wydaje mi się cringe'owe i takie nie moje. Przynajmniej, ale nie wiem, kompletnie nie wiem. Przynajmniej okładka jest taka, że po prostu wiem, wiem, ocenianie po okładce, ale tak, no okładka mnie w ogóle jakby nie przekonuje i mam wrażenie, że to będzie właśnie takie bardzo mocno gdzieś tam wczesno może młodzieżowe takie. No to co? Ja gdzieś tam trzymam kciuki na Bezgwiezdne Morze, odtrzymuję kciuki na Anę z Zielonych Szczytów, więc teraz gniotę te karteczki i robimy kolejne losowanie. Pięć, pięć książek. Powiem Wam szczerze, że się stresuję. Naprawdę się stresuję, bo jakby ostatnio mam taki dosyć naprawdę zastój czytelniczy. Trafiam na książki, które w ogóle mnie nie wciągają, które mi się nie podobają. Ostatnio na przykład, yy, tak na szybko tylko powiem, zaczęłam czytać książkę i czytam, czypa, czytam ją, a w pewnym, w pewnym momencie sobie uświadomiłam, że oglądałam yy, serial na Netflixie i kompletnie, kompletnie nie wiedziałam, że ten serial inspiruje się tą książką albo jest na jej podstawie, a to jest naprawdę taka klasyczna książka. I jakby też to jest takie, że wiecie, no sobie zaspoilerowałam po prostu pewne rzeczy, a nawet kompletnie o tym nie wiedziałam, bo oglądałam to kiedyś tam, nawet nie wiem kiedy. No i ogólnie po prostu nie trafiam teraz na... No mam kiepski okres czytelniczy. Więc bardzo proszę, czytelniczy Bogu, bądź dla mnie łaskawy. No dobra, to. <laughs> Okej, więc książka. Książka na miesiąc luty to będzie książka. Nie, no ja mam pecha. Ja się w to nie bawię. Ja się w to po prostu nie bawię do cholery jasnej. Anna z Zielonych Szczytów. Jak ja będę miała do końca roku taką złą passę w moim wyzwaniu czytelniczym, które sama sobie dałam, i to wyzwanie czytelnicze jak na razie we mnie powoduje mój zastój czytelniczy, bo, bo ostatnio przy książce ze stycznia bardzo mocno się męczyłam. <laughs> Bardzo mocno i aż mi się nie chciało czytać innych książek, więc super sobie dałam wyzwanie czytelnicze na cały rok, że po prostu mam taką pasę, że jak na razie druga książka, na którą najmniej miałam ochotę. Tylko mam nadzieję, że może akurat ta okaże się, że naprawdę będę przynajmniej może pozytywnie zaskoczona, że to, jakie teraz mam do niej emocje, że po prostu i nastawienie, że okaże się mylne i że naprawdę mnie do siebie przekona. Mam nadzieję, że z nią tak będzie, bo niestety z książką w styczniu tak nie było. Dobrze, no i co? Ja się z Wami w tym momencie żegnam i jak zwykle bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas, za obecność i miłego dnia, miłego wieczoru. Pa, pa!